Cześć Natalia.
Cześć Agnieszko.
Witamy wszystkich. Kubeczkiem kawy.
Słuchajcie, chciałobyśmy Wam odpowiedzieć na pytania, które Agnieszka na pewno, ja też mamy od osób takie zapytanie, skąd Wy jesteście? I słuchajcie, no opowiemy Wam, z kim jesteśmy, dosłownie króciutko. Ja mieszkam w okolicach Gdańska, a Agnieszka?
Ja jestem z Marsa, żartuję. <laughs> Przepraszam za taki humor. <laughs> Jak słyszę takie pytanie, to czasem po prostu mi się otwiera. Ja jestem z Wrocławia.
<laughs> Ale słuchajcie, zobaczcie, Wrocław, Gdańsk to jest, bo ja oczywiście opowiadam już osobom, które mnie spotkają face to face, mówię, no tak, Agnieszka jest z Wrocławia, jak to? Ja mówię, no tak, robimy online, my się naprawdę widujemy przez kamerę, więc odległość mamy dosyć sporą.
Odległość nie robi różnicy w ogóle żadnej, zwłaszcza teraz.
Nie robi różnicy.
A wcześniej też tak było, tylko mniej osób z tego po prostu korzystało, że można coś zrobić razem online. Trzeba było jechać, spotkać się może gdzieś w połowie drogi. Poza tym fajne jest to, że jak się kogoś pozna, nieważne kiedy, nieważne jak, ale zaiskrzy i będzie ta chemia, to można po iluś latach do siebie wrócić i zachowywać się tak, jakbyśmy się widziały wczoraj i znały się od zawsze. Ja myślę, że tak jest tutaj w naszym przypadku, bo tak się fajnie ze sobą czujemy.
Dokładnie.
Tak, więc jestem z Wrocławia, nie z Marsa.
<laughs> No, to tak krótko.
Dobra, i dzisiaj oczywiście to tak, bo miałyśmy też wrażenie, że o tym mówiłyśmy kiedyś na początku, ale może nie powiedziałyśmy. Także Wrocław, Gdańsk.
Gdańsk.
Nie jest powiedziane, że zawsze tu będziemy, ale zobaczymy, jak będzie. Póki co tak jest.
Świat jest wielki, nie?
Świat jest wielki, a my jesteśmy niczym nieograniczone. <laughs> Nie ma dla nas barier, nie?
Dokładnie.
Dostajemy wiele pytań i chciałybyśmy oczywiście odpowiadać na wszystkie pytania, ale wybieramy i na pewno te, które się pojawiają, pojawią się. Jak nie dzisiaj, to kolejnym razem. A dzisiaj chciałybyśmy opowiedzieć o tym, poruszyć temat, jak nie przenosić napięć, zwłaszcza tych negatywnych napięć, z pracy do domu. Z pracy do domu i z pracy na domowników, czyli na bliskich nam ludzi, którzy po pierwsze w tej pracy z nami nie są, jeżeli są to dzieci, to one w ogóle nie mają zielonego pojęcia i nie muszą mieć, <laughs> że my mamy jakąś tam pracę, a w niej jakieś tam problemy, nasi partnerzy. Pewnie nawet jak nas pytają, jak tam było w pracy i tak dalej, to oni chcą się dowiedzieć, czasem mają na to przestrzeń w głowie, czasem mają ochotę posłuchać, a czasem mogą nie mieć najzwyczajniej w świecie, tak?
I tutaj jakby chciałabym powiedzieć zarówno ze strony osoby, która być może przychodzi, przenosi te negatywne emocje, bo coś nie poszło w tej pracy, a może coś nie idzie od jakiegoś czasu i załóżmy, że ja jestem taką osobą, która przychodzi i nie wie i nieświadomie to napięcie wprowadza w całą energię w polu po prostu, nie? Rozsiewa ją zachowaniem, miną, byciem, nie wiem, naburmuszoną, niemiłą, nieempatyczną. Robię to niecelowo, jeśli w ogóle to robię. A perspektywa drugiej osoby jest taka, że teraz jakby wejdźmy w buty osoby, która musi znosić to napięcie, nie? Załóżmy, że miała cudowny dzień od rana. Jest w fantastycznym humorze i nagle taki partner albo taka partnerka wracają jak taki granat odbezpieczony <laughs> do domu. Nie czytamy z fusów, nie czytamy z myśli, nie domyślamy się, nigdy tego nie róbcie, tak? Zawsze zadawajcie pytania, skąd ta mina, czy skąd takie zachowanie. Nie domyślajmy się, nie próbujmy tworzyć teorii spiskowych, bo to będzie tylko gorzej. Ja tak uważam, nie? I według mnie fajnie jest taką po prostu bombę zegarową, czy też ten granat spróbować rozbroić. I oczywiście, że nie mogą tego robić dzieci, bo jeszcze nie wiedzą jak, ale dorosła osoba, inteligentna, partner, jak najbardziej może się nauczyć zadawania takich pytań i panowania nad własną reakcją, żeby dotrzeć do tej osoby i najzwyczajniej w świecie, mówiąc kolokwialnie, rozbroić tę bombę. Czyli to jest taki sposób, który działa u mnie. Ja albo przechodzę w parodię, czyli zaczynam się naśmiewać, kiedy mój mąż przychodzi z fochem i ja nie chcę zgadywać, co się stało, ale podejrzewam, że nie ma to związku z nami, tylko właśnie z pracą. Natomiast odbija się to tutaj w domu i jeszcze idzie echem po bliskich, więc próbuję prześmiewczo do tego podejść, ale to też są lata praktyki. Jeżeli to jest początek czegoś takiego, to nie mamy jeszcze w sobie takiego dystansu, żeby coś takiego zrobić. Bym powiedziała, że to jest trochę wyższy poziom, przejść prześmiewczo do kogoś, kto jest taki nabuzowany, a my wiemy, że to nie jest z naszego powodu. Czyli po pierwsze takie nieodbieranie tego do siebie, że to jest moja wina, że to ja coś zrobiłam i co ja mam teraz zrobić. Nie. Jeżeli ktoś nie potrafi poradzić sobie z tym, co ma w pracy, to po pierwsze postarajmy się współodczuć, ale tylko do momentu, kiedy ten ktoś nie przekroczy naszych własnych granic i nie będzie chciał wkręcić nas w swoje negatywne emocje, z którymi sam sobie nie poradzi. Nie? To po pierwsze. A po drugie, czyli my stawiamy granice, Możemy z tobą porozmawiać, możemy zapytać, co się dzieje, możemy zapytać, jak ci pomóc i czego potrzebujesz, natomiast jeżeli z drugiej strony słyszymy dalej tego focha i dalej to napięcie, to sorry, ale ja bym powiedziała w takim razie, jesteś dorosły, odpowiedzialny, poradź sobie sam, natomiast do mnie przyjdź wtedy, kiedy już, że tak powiem, będziesz ogarnięty, mówiąc językiem nastolatków. Czyli kiedy, skoro nie chcesz mojej pomocy, to nie wkręcaj mnie, proszę cię bardzo, w coś, co jest twoje, nie chcesz tego ze mną podzielić. Czyli zachowanie się z punktu widzenia analizy transakcyjnej jak dorosła osoba. Nie wchodzenie w rolę ofiary, to jest bardzo ważne, nie? Co myślisz?
Może też być, znaczy moim zdaniem na pewno, jak już przychodzi ten taki, tak jak teraz powiedziałaś, nie, ten moment taki, gdzie no już są te fochy, ona nie potrafi rozmawiać, tak, bo z reguły emocje są. Ona tyle wysokie jest tam od tamtej strony, która przychodzi, że no nie chce rozmawiać. Jak jej teraz dasz informację zwrotną, przyjdź potem, jak będziesz czuł się gotowy, może nie nastąpić. I coś, co może nie musi, no może się wydarzyć, ale może nie przyjść, bo na przykład już na drugi dzień będzie okej, a za 2 dni zapomnie, a potem już, a ta druga osoba, która zobaczyła to, mówimy nie wkręcaj się, ale to gdzieś zostaje w podświadomości.
Mhm.
I teraz z tej drugiej strony, czyli jakby naszej, powiedzmy, że ja jestem tą osobą, która chce pomóc, tak, tamtej osobie, to ja bym za jakiś czas, znaczy za kilka dni zobaczę, jak będzie na przykład bardzo fajnie i wróciła do tego tematu, bo już jest, emocje opadły, tak, już dzień na pewno minął, jesteśmy wyspani, już jest okej, spróbować wrócić poprzez pytanie.
Mhm.
Słuchaj, chciałbym tak wrócić, opowiedz mi, co się wydarzyło, czy ja ci mogę jakoś pomóc, bo no i wtedy naświetlić tą sytuację w sposób spokojny, jak to się ma, to, że on czy ona przynosi to do domu, jak ty się czujesz, jak rodzina się czuje, bo może nie być tego kompletnie świadomym, bo na drugi dzień już będzie dobrze, tak? Z reguły sen, noc powoduje, że te emocje, tak, już się uspokajają, wtedy już jest okej, ale żeby ta sytuacja jakby się już nie powtarzała, bo ona, to nie jest tak, że się już to absolutnie nie powtórzy, ale żeby, jeżeli by coś takiego było, żeby ona była w mniejszym stopniu, albo na przykład od razu była reakcja, nie?
Słabną. Mhm.
Że, bo to tak mówisz, no ty względem męża już robisz tą wersję taką, bo się znacie, tak już wiesz, jak do niego dotrzeć, żeby go tam jakkolwiek rozbroić, nie?
A to, co mówisz teraz, przerwę ci na chwilę, bo powiedziałaś, jak do niego dotrzeć.
Ja
To jest słowo klucz. Nie do każdego można zastosować tą samą metodę, tak? My znamy naszych partnerów i ja się wiele lat uczyłam dotrzeć i znaleźć ten klucz, tak? Klucz do tego na przykład, żeby rozwiązać problem wspólnie, klucz do tego, żeby właśnie wyciszyć te negatywne emocje, klucz do wielu rzeczy. To nie jest tak, że w jakimś poradniku będzie napisane zrób tak i to zadziała u ciebie. Nie, u mnie zadziała, u ciebie nie zadziała albo odwrotnie.
Więc to, co powiedziałaś, że wyczuć, nie? Zobaczyć, co działa, bo wiesz, u mnie to też jest tak, że czasem prześmiewczo zadziała, czasem nie zadziała, więc to też zależy od momentu, od tego, o co chodzi. Ale to, co powiedziałaś, jest ważne, żeby nie unikać, nie zamiatać pod dywan, nie udawać, że nic się nie stało, tylko absolutnie i bezwzględnie powiedzieć o tym, co ja czuję w takiej sytuacji, jak ja się czuję w takiej sytuacji, nie? Czyli powiedzieć z perspektywy ja, nie?
Koniecznie. Mhm.
Kiedy ty tak się zachowujesz, kiedy ty przychodzisz z pracy, a ja na przykład mam też swoje problemy, nie? Bo mogę mieć super dzień, a mogę mieć dzień do bani i też potrzebować twojego wsparcia. I teraz kto jest ważniejszy, nie? I dlaczego ty? I dlaczego ty?
Mhm, mhm.
I dlaczego na przykład kobiety muszą częściej znosić, że tak powiem, te fochy facetów? Ja teraz absolutnie nie chcę mówić, że tak jest w większości, bo może nie, nie mam statystyk, nie wiem, ale właśnie nie musi tak być, że druga osoba musi ulec, bo tamta jest bardziej zdenerwowana, więc ona jakby jest ważniejsza przez to. Nie bać się mówić, co ja czuję, kiedy ty wchodzisz do domu i wnosisz taką energię. Co to robi dzieciom, co to robi mi, co to robi nam, jak to wpływa na nasze relacje, nie?
Mhm. Ale na pewno, znaczy, na pewno. No myślę, że to jest metoda, nie? Że właśnie jak już się to dzieje, bo ja wiesz co, biorę też przez pryzmat siebie, ale też i męża, nie? Bo każdy z nas ma takie dni, że kurczę, coś nie zagrało. My pracujemy nad sobą, więc to już jest troszeczkę na wyższym poziomie, że jeżeli faktycznie na coś się zdenerwowałam, no bo to te emocje są też okej, no mamy prawo i powiedziałam nawet, powiedzmy, że możemy się zdenerwować, tak? Że to jest też zdrowe, oczywiście w granicach rozsądku wszystko, nie? Więc ja już mam coś takiego, że okej, <laughs> wczoraj nawet rozmawiałam z mężem, że ja się mogę na ciebie zirytować na maksa, <laughs> tak że po prostu wióry lecą i zadzwoniłby za chwilę telefon. To ja już mam takie, że zamykam drzwi, halo, już, ale nie, że mam dwie twarze, to nie to. Po prostu dzwoni do mnie osoba, która kompletnie nie wie, co się wydarzyło, no bo nie mam dla tego pojęcia, tak? I chcę coś zapytać, coś, słuchaj, co słychać. Oczywiście z reguły jest zapytanie, co u mnie, więc ja mówię bardzo dobrze, dziękuję, a co u ciebie? I przechodzimy do konkretów. Jakby nie przelewam, ja przynajmniej nie przelewam na drugą osobę, bo ona nie jest temu winna, w ogóle w żadnym momencie. Ale jeżeli jeszcze nie umiemy, bo wracam też do początku, to faktycznie wyrobiliśmy coś takiego, że wracamy do tego na drugi dzień, jak tylko jest możliwość, albo w najszybszym możliwym momencie.
Tak.
Ja nie zostawiam tego, bo nie chcę, żeby znowu ta bomba, bo ta bomba jak wybuchnie, to ona potem wybuchnie za dłuższy okres czasu, tak?
Mhm.
Miesiąc, pół roku, może tak być. Ona nie wybuchnie drugi raz jutro.
Tak.
Rzadko się tak zdarza, nie?
Tak.
Więc dlatego wrócić, Tak, i przefiltrować i wtedy opowiedzieć, jakie są czynniki zewnętrzne, dlaczego u ciebie się to wydarzyło, co spowodowało, co możemy zrobić wspólnie, jak, żeby nam się żyło lepiej, bo umiejętność rozdzielania pracy i domu w sensie tych takich właśnie negatywnych, nie, spraw jest do zrobienia, jest trudna, ale jest do zrobienia, żeby nam się po prostu żyło łatwiej, więc ja mówię, że czas jest fantastycznym lekarstwem na to, ale też nie odwlekaniem, nie w zasadzie na tydzień, a dobra, okej, już jest dobrze.
Ona będzie skumulowana.
Do kolejnej bomby, aż na zasadzie potem, no ta bomba, żeby nie było tak, że wybuchnie i potem będzie coraz, coraz to gorzej, nie?
A to z kolei psuje relacje.
Ale
A to z kolei psuje relacje, bo jeżeli jest tak, jak mówisz, że ktoś zamiecie pod dywan, a dobra, pogniewamy się na siebie, ale nam minie, no wiadomo, że minie, ale problem jest nierozwiązany.
tak, dokładnie.
Ja też jako inżynier do tego zawsze podchodzę, ale problem jest nierozwiązany. Jeżeli on jest nierozwiązany, to on wróci. Prędzej czy później, ze strojoną siłą, niepotrzebnie, tak? I jakby tak, to psuje relacje. I teraz mi się skojarzyło, że też przychodzi do mnie wiele osób mówiąc, że chciałabym poprawić relacje w związku. A co to znaczy poprawić relacje w związku? To zamiast włączać telewizor po pracy, to weź tego swojego partnera czy partnerkę, pójdźcie razem na spacer albo po prostu porozmawiajcie. Czyli rozmowa, która jest sztuką. Rozmowa jest sztuką.
Oj, tak.
Komunikacja to z mojej perspektywy trenera jest jedną z najtrudniejszych kompetencji do opanowania i myślę, że uczymy się tego całe życie. Tak? Ja mimo, że tego uczę, że sama się uczyłam, byłam na wielu szkoleniach, dalej się tego uczę, ponieważ każda osoba ma inny klucz dotarcia do niej. Nie?
Też tak, zgadzam się. Ten klucz dobrze jest, znaczy dobrze jest też dać jakby feedback, na przykład jak ja daję mężowi, słuchaj, jeżeli tak, siebie.
Do siebie, nie? Do obsługi siebie.
Dokładnie, ale dosłownie, jeżeli tamta osoba gdzieś tam nie wie, no a ty wiesz, co by ci było potrzebne, tak, bo też to są genialne pytania, takie, nie? W czym ci mogę pomóc? Co mogę zrobić, żebyś się poczuła lepiej, poczuł się lepiej? Czy chcesz teraz porozmawiać i czekasz na odpowiedź?
Mhm.
Czy to jest teraz, czy wracamy później? Nie później, tak?
Nawet tak.
Albo jestem zmęczona, idę się zdrzemnąć, cokolwiek, po prostu.
Tak, tak.
I te odpowiedzi, te feedbacki są po prostu najlepsze i ja też mówię, nie?
Zgadza się.
Słuchaj, to ja lubię się wygadać. Ja akurat jestem osobą, która jeżeli ma jakąś rzecz do przerobienia, coś było, to lubię mu to powiedzieć. I często mówię, słuchaj, czy mogę ci coś opowiedzieć? I on wie wtedy, to jest moje słowo klucz, że ja po prostu chcę to powiedzieć, do mnie to wróciło i sama, że tak powiem, <laughs> znalazłam sobie odpowiedź. On się czasami śmieje, mówi, to już znalazłaś? <laughs> Ja mówię, no tak. Gdzie wcześniej powiedziałam, matko, co za, nie? Coś mnie wywróciło z równowagi, kurczę, i stwierdzam, no jak? A potem, no już sama sobie, nie, dałam, ale ta osoba druga jest bardzo potrzebna i też, żeby on sobie też nie brał tego do siebie, nie?
Tak.
Bo to on nie jest temu winny, bo nie był.
Złość jest potrzebna, złość jest potrzebna, nie wolno jej ukrywać. Czyli to, że jesteśmy wkurzeni, czy że się boimy, to są naturalne reakcje, one muszą być. One też są po coś, też czemuś służą. Też się uczymy siebie, ale ponieważ żyjemy w związku, tak, mamy tego partnera. To oczywiście, że możemy się na niego obrazić, ale też, wiesz co ja czasem robię? Ja czasem przypominam jeszcze, słuchaj, jesteś moim mężem od 20 lat. Przypominam ci, jaka też jest moja rola. Ja mogłabym stwierdzić, skoro masz focha, to mam cię gdzieś i w ogóle idę sobie, ale przypominam wtedy, że ja jestem po to, żeby ci pomóc. Daj sobie pomóc, tak? Otwórz się przede mną.
Mhm.
Nie zamykaj się. Przegadajmy ten temat, tak? Po prostu przegadajmy. Możesz sobie wykrzyczeć to, jakkolwiek chcesz, wywal to z siebie. Czyli jeżeli są osoby intrawertyczne, czy takie, które mają problem w ogóle, wiesz, z mówieniem o emocjach zwłaszcza, i tutaj akurat statystyki mówią, że mężczyźni rzadziej mówią o emocjach. Więc nauczmy ich tego, żeby potrafili te emocje wywalić z siebie na zewnątrz. Ja kupiłam sobie w Smyku, są takie karty emocji do pracy z dziećmi w przedszkolu. Ja je używam do pracy z dorosłymi.
No właśnie.
Słuchaj, tych kart jest tam chyba ze 300. Tam nie ma żadnego słowa, które by nazywało emocje, której intensywność jest różna, ale są obrazki, są emotikony z jednej strony, a z drugiej strony zdjęcia ludzi, czyli jest mimika twarzy. I można by emotikonem wyrazić radość, a tak naprawdę to może być fascynacja, to może być rewelacyjnie się czuję, to może być ekscytacja, to może być miłość, dobroć, cokolwiek innego.
Mhm.
Tak samo ze złością. Jest złość, jest smutek, jest frustracja, jest gniew, jest nie wiem co jeszcze, ale intensywność emocji jest ogromna. Jak czasem słyszę, jak się czujesz dobrze, to dla mnie to jest takie, nie chce mi się z tobą gadać, nie? Nie chce mi się zajrzeć w głąb siebie i poznam tylko dwie emocje, czuję się dobrze albo źle. Nie. Coś spowodowało, że się czujesz tak, jak się czujesz, przenosisz to do domu. To wpływa na mnie. Czyli też można przyczynowo-skutkowo komuś tak fajnie wytłumaczyć, jak są takie osoby, tacy partnerzy czy partnerki, to weź go, przywiąż nawet do krzesła i powiedz mu, słuchaj, kiedy ty przychodzisz do domu, a to jest trzeci raz w tym tygodniu, z taką miną, odpowiadasz w taki sposób, zachowujesz się w taki sposób, to ja czuję wtedy bla, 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 tak? Co możemy z tym zrobić? Podejdźmy do tego jak do projektu. <laughs> Może teraz trochę wyolbrzymiłam, ale to jest po prostu takie opowiedz o swoich emocjach, opowiedz, jak się czujesz, tak?
Ale naprawdę, ja myślę, że
Opowiedzmy, jakie mamy potrzeby w związku z tym, co byśmy chcieli i próbujmy krok po kroczku, nawet jeżeli nie tym razem się uda, żeby te emocje gdzieś tam miały ujście, to te próby są warte tego, żeby to robić. Ja to wiem z doświadczenia i swoich klientów, i swojego, że to działa, że da się tak zrobić, a przede wszystkim poprawia się relacje w związku.
Bardzo.
Ale oczywiście. Często oczekujemy, że po pierwszej próbie już chcemy rezultaty. To tak nie jest. Mi się przypomina zawsze wtedy tych próbach a propos pana Edisona, który no dzięki niemu mamy żarówki. To ile razy on miał prób, tak?
Nie poddał się gość. 5000 razy, nie?
Nawet więcej chyba tam było. Ja no, nie przygotowałam się może, ale naprawdę ich było tyle, że <laughs> my za 10. razem pewnie byśmy zostawili, a dobra, to nie idzie. On się nie poddawał i to jest coś, że właśnie dobrze jest się zastanowić, jesteście razem, tak? Czy nawet, bo małżeństwo, no z reguły małżeństwo, czy tam partnerstwo, tak? Po prostu wspólność dwóch osób. Dlaczego, po co żyjecie? Właśnie, że te dwie osoby chcą sobie wzajemnie pomóc. No, myślę, że jakiś tam cel macie, że jesteście wspólnie po prostu. Więc dobrze sobie odpowiedzieć na to. A mi się jeszcze przypomina taką jedną rzecz, bo my od niedawna wprowadziliśmy takie <laughs> pytanie, które nie spodziewałam się, że mnie będzie rozbrajać, mimo że nie taki był cel. Chodziło o to, że jak dzieje się, znaczy jak już zaczynamy coś mówić, potok słów różnych, no bo to każdy z nas ma. I jak pojawia się ten negatyw, czy u mnie, czy u męża, to jedna, ta przeciwna osoba, która jest pozytywna i usłyszy tą <laughs> negatywną rzecz, podchodzi i mówi, czy naprawdę tego chcesz? I dla mnie, jak przychodzi mój mąż do mnie i mi to mówi, to ja nie potrafię się nie uśmiechać. On tak to mówi, taki śmiertelnie poważny. Naprawdę tego chcesz? I ja wtedy mówię, nie. <laughs> I ja wtedy,
I to jest ten wytrych na ciebie, nie? I to jest ten wytrych na ciebie.
no, ale w drugą stronę to samo, wtedy podchodzę, ja mówię, naprawdę tego chcesz?
Super.
I on akurat, wiesz co, no niedawno to wprowadziliśmy i no daje nam taki, tak, puszcza, po prostu puszcza, więc myślę, że ten klucz, na pewno klucz jest ważny.
Puszcza, nie? Puszcza. Świetnie. Super, to mega ważne. Ja czasem, ja zauważyłam, że na przykład u nas czasem tak działa, że jak mój mąż jest wkurzony na któreś z dzieci, ja mówię, słuchaj, czasem nie potrzeba żadnego słowa, jak nie wiesz, co powiedzieć, albo najważniejsze jest, żeby ta złość nie przerodziła się w gniew, bo jak ona się przerodzi w gniew i będzie ją tak pielęgnował i głaskał, to że tak powiem, even gorzej, chciałam powiedzieć, even worse. I tym gorzej dla niego, nie?
Aha.
Tym gorzej dla niego, bo jakby sam sobie robi źle.
Mhm.
Czasami osoba musi zrozumieć, że to nie jest fajne trzymać w sobie taki gniew i złość i pielęgnować, ale wystarczy przytulić, wystarczy dotknąć, złapać za ramię, za rękę i po prostu emocje negatywne odchodzą same, tylko trzeba się przemóc w sobie, żeby to zrobić. I to jest coś, do czego zmuszam najczęściej, kiedy widzę, że jest po prostu, najchętniej to bym ich puściła gdzieś na boks, albo żeby sobie, wiesz, dali po razie na trawniku przed domem albo gdziekolwiek, ale jak tego nie ma, to podejdź i po prostu przytul. Nic nie musisz mówić, nic.
Mhm.
I to, powiem Ci, działa cuda.
Tylko trzeba zmusić tą dorosłą osobę, która czasem jest uparta jak osioł, do tego, żeby to zrobiła. A jak to zrobi, to jest mega radość. I jakby wiem, jaki będzie tego efekt. Z jakiegoś powodu przytulanie i to, że w ogóle my jesteśmy zwierzętami stadnymi. My możemy żyć bez jedzenia, bez picia przez jakiś czas, ale bez drugiego człowieka nie możemy żyć. Nie przeżyjemy po prostu, nie?
O, to prawda.
A dotyk coś takiego robi, że po prostu wycisza te negatywne emocje, nie?
Tak.
I to umiemy zrobić. Możemy być mądrzy, głupi, starzy, młodzi, po prostu umiemy to zrobić, nie wymaga to żadnej nauki, kompetencji. Po prostu idziemy i to robimy. Jedyne, co musimy zrobić, to przemóc się w sobie, żeby po prostu wykonać taki ruch. Ja do tego mocno zachęcam.
Też nie ja mówię, też nie obwiniajcie się, bo ja często słyszę, bo moi rodzice, bo ja tego nie miałem jako dziecko. Oj, ja wiem, przeszłość była. Po prostu naucz się z niej i zamknij ją w jakikolwiek sposób i nie mów sobie, że ty musisz być taki sam, musisz być taka sama. Jasne, są pozytywne rzeczy, to skorzystaj z tego, tak, co zostało ci dane, gdzieś tam dostałeś od rodziców, od rodziny, no z reguły od rodziców, bo to często jest gdzieś tam wyrzucane przez ludzi, no bo mój tata to mnie nie wspierał, mój tata mnie nie przytulał i tak dalej, i tak dalej, albo na przykład nie miałem taty, bo też tak jest. No okej, no zdarza się, każdy ma inną historię i pytanie tylko, co z tym zrobisz, nie? Czy będziesz na tym bazował, czy stwierdzisz, chcę innego rozwiązania i chcę poszukać coś, żebyśmy po prostu byli szczęśliwi. To jest też kolejny bardzo ważny temat na zasadzie nie korzystaj, nie patrzenia w przeszłość, tylko w przyszłość i teraz, bo przeszłość bardzo może cię zniszczyć, a to nie o to chodzi. To każdy z nas ma trudności, nie?
Ja myślę, że to jest w ogóle osobny temat na osobny coffee coach, który zrobimy, bo to jest ważny bardzo temat.
Tak. Mhm. Zgadza się.
Natomiast faktycznie wyciągajmy wnioski i uczmy naszych partnerów wyciągania wniosków z różnych sytuacji, czyli uczymy się na naszych błędach i na podstawie tych błędów usprawniamy nasze bycie ze sobą, tak? Czyli uczymy się na błędach w sposób taki, że ze sobą rozmawiamy, rozmawiajcie, jak będziecie rozmawiać, będziecie budować relacje, jak będziecie budować relacje, to będziecie się lubić, jak będziecie się lubić, to będziecie chcieli ze sobą kooperować i po prostu rozwiązywać problemy, a nie je tworzyć. I tyle na zakończenie ode mnie dzisiaj.
Będzie mega zaufanie wtedy.
Życzę wszystkim,
<laughs> Będzie zaufanie między wami i to jest bardzo cenne, to co właśnie Agnieszka przed chwilą powiedziała, więc
dzięki Natalia za dzisiaj, życzę wszystkim miłego dnia, przysyłajcie nam dalej tematy i do zobaczenia za tydzień.
Dokładnie. Dziękujemy bardzo i życzymy Wam mnóstwo możliwości i takiej chęci zadawania pytań, bo pytań nie ma głupich pytań i nie ma też głupich odpowiedzi. Także pytajcie i odpowiadajcie i też przekazujcie nam swoje, co próbowaliście, co się udało, co zadziałało w Waszym przypadku. Także wszystkiego dobrego.
Dokładnie. Tak, wracajcie z tym, co zastosowałyście w swoim życiu, z tego, co my tutaj mówimy. Dokładnie. Do zobaczenia.